O kurwa.
<laughs> Prysznic razu psut.
Ty! To jest kurwa babcia klozetowa, pierdolę, rozpierdala wszystko, kibel na podłodze, znaczy stary taśma na podłodze. Ja pierdolę, co za typ.
Kibel na podłodze.
Kibel na podłodze.
<laughs> No logiczne. Wszystko na rozpierdalane. O kurwa, dobra, to już słyszałem. Widziałem! A już po aktorze.
Umarł?
Tak.
A zrobiłeś zdjęcie mu?
Nie, nie zdążyłem, bo akurat zamknął drzwi.
Ale debil. XD.
Gdzie on jest?
Pozori, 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 pozori. I gdzieś tu jest.
A tu? Dobra, czy to jest jako paranormalne?
<clears throat>
Aktor leżący w trup? Dobra, spierdalamy chyba, co?
No. Adios.
Ty kurwo. Kurwa, no nie!
O!
O nie!
Co powiedziałeś? Co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Będę musiał to...
Co powiedziałeś?
Kurwa, będę musiał to wyciąć.